Kilka razy odnosiłem się do czytania Słowa Bożego. Wczoraj mówiłem, że to jest księga życia, że jeśli przychodzisz jeszcze nie znając Boga, to czytając Słowo Boga, możesz poznać Ewangelię, czyli dobrą nowinę o zbawieniu. Możesz zawołać dzięki temu do Jezusa Chrystusa i dostąpić nowego narodzenia. A teraz chciałem wam pokazać, jak należy już w praktyce, jeśli zawołasz do Jezusa, czytać Słowo Boże. Jako drogowskaz chciałem pokazać list Jakuba. To jest pierwszy rozdział. A bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie. Bo jeśli ktoś jest słuchaczem słowa, a nie wykonawcą, to podobny jest do człowieka, który w zwierciadle przegląda się swemu naturalnemu obliczu, bo przypatrzył się sobie i odszedł. I zaraz zapomniał, jakim jest. Zobaczcie, mamy czytać Słowo Boże, studiować je, nie tylko po to, żeby nasycić tam swoją żądzę poznania, czy ciekawość i tak dalej. Kluczowym celem jest bycie wykonawcą. Inaczej mówiąc, jeśli czytając Słowo Boże napotkasz na coś, co jest odmienne od tego, co myślisz, co robisz, jak żyjesz, jak traktujesz swoich bliskich, swoje pieniądze, swoje zwierzęta i tak dalej, i tak dalej, to co zrobisz? Czy powiesz, aha, i dalej bez zmiany będziesz to kontynuował? Wtedy jesteś jak ten człowiek, który popatrzył w lustro, zobaczył, że jest gdzieś brudny, ale absolutnie się nie wytarł. Bóg chce, żebyś był coraz bardziej podobny do Jezusa Chrystusa. Czyli kiedy widzisz, że coś w Słowie Bożym jest innego niż to, co jest w twoim życiu, to masz zaraz przerwać czytanie i wziąć się do zmiany. Bądź wykonawcą, a nie tylko słuchaczem.